Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i dzisiaj mamy ostatni odcinek z FIFA 20. Czekamy już na 21, demo niestety nie wyszło. Pierwszy raz, ale spokojnie, za tydzień będziemy mogli już zagrać we FIFA 21. To jest skład, w którym kończyłem ostatnią ligę weekendową. Oczywiście tutaj jeszcze jest Cristiano Ronaldo i Fekir, którzy najczęściej wchodzili. Ocena ogólna, czyli kończymy FIFA z dwoma dziewięćdziesiątkami dziewiątkami. Van Dijkiem i Cristiano Ronaldo i to Toty. Jeden jest mój, jeden Eweliny. Z Neymarem, z Benzemą. Naprawdę te oceny fajne były. Najwięcej rozegranych meczów, tak jak mówiłem, Wan-Bissaka 568, Upamecano i Theo Hernandez. Ponad 400 wszyscy mają, Wan-Bissaka ponad 500, Benzema 300. Najwięcej bramek, no to Benzema prawie 300, Alex Teixeira, Aouar i Cristiano Ronaldo. No Cristiano Ronaldo takiego trafić, nie wiem, w grudniu, w styczniu, to naprawdę, naprawdę naprałby tych bramek, bo no co strzał, no może nie co strzał, no nie przesadzajmy, nie z moją grą, ale naprawdę no z takich pozycji fajne bramki wsadzał, miodzio. Asysty, tak samo Benzema na czele, 192 asysty, Teixeira 123, naprawdę tym Teixeirą grało mi się naprawdę, naprawdę bardzo fajnie. I Aouar, Mahrez i Fekir. Jeszcze Giggs się tam nawet wplątał. Giggs sentymentalnie, no byłem mega zadowolony. Żółte kartki, Upamecano, no i nie mogło być inaczej. 14, Kante, 11, Aouar 11, Bissaka 10. Czerwonych liderem zostaje Upamecano, 4 czerwone kartki. Przechodzimy już do ostatnich nagród w lidze weekendowej. Tym ustawieniem, które Wam pokazałem. Grało mi się naprawdę bardzo fajnie. Brakło w sumie jednego zwycięstwa do Golda 1. Czyli naprawdę mogłem pobić swój rekord, jaki by on nie był. Gold 2 wbity. I naprawdę grało mi się bardzo fajnie. Odbieramy za mistrzostwa FUT. I tu jest Gold 2. Już nic nie będziemy kombinować, bo tej ligi weekendowej nie dogram. Nawet nie zaczynam jej. Także zobaczymy ostatnie piki FIFA 20. Czy nas czymś zaskoczy? Ola Boga.
Szczerze, to za Golda 3 miałem lepsze nagrody. I Ricartue. I zobaczymy, czy drugi. Będzie coś fajnego? No jest Hummels, no pod overall. Ten Martinez bardzo fajny. Ten Martinez naprawdę bardzo fajny. Bierzemy Hummelsa. Jak za Golda 2, to mógłbym śmiało powiedzieć, że za Golda 3 miałem lepsze nagrody. A nie ma co narzekać. Lecimy do paczek i zobaczymy, co ciekawego uda nam się trafić. Ja wam oczywiście pokażę pierwszą i potem co będziemy mieć, o ile coś będziemy mieć w następnej. Jestem ciekaw tej nowej FIFA. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Paczki, jestem już ciekawy. Mamy informa, jak to będzie wszystko wyglądało. Grafika i to wszystko. No i dobra, mamy fajnie. Teraz wam pokażę tylko te, czy coś w ogóle w nich będzie. Szkoda właśnie, że EA nie dorzuciło nam dema. Nie wiadomo czemu. Nie dorzucili nam dema, żebyśmy sobie mogli pograć. No to tak trochę słabo. No ale cóż. EA rządzi się swoimi prawami. Dele Alli jeszcze na koniec. Całkiem spoko. Podobno chce być wytransferowany, jeszcze nie wiadomo gdzie. Podobno Lingardinho chcą. No dobra. No dobra, otwórzmy sobie jeszcze na koniec trzy paczki z 94 piłkarzem. Na takie na zakończenie. W sumie już tych, co chciałem, to wszystkich w sumie trafiłem. O, oprócz Mbappé. Mbappé jeszcze tylko nie trafiłem, ale mamy Włochy. Środkowy pomocnik Marco Verratti. 95. Klub się zgadza. Pozycja i flaga już nie. Marco Verratti. Zobaczymy drugi. Ben Yeddera bym chciał jeszcze trafić i Kyliana Mbappé. Czy to się uda? Zobaczymy. Leci drugi. Holandia. Środkowy obrońca. Liverpool. Virgil van Dijk. 99. Drugi raz trafiony Van Dijk. Ewelina, wyrównałem cię. Tak jest. Virgil van Dijk 99. Drop już jest podciągnięty chyba do maksimum.
No i ładnie. Trafiamy Van Dijk'a. Koniec gry, a i tak uśmiech na twarzy się pojawia. I ostatni. Zobaczymy, co ciekawego uda nam się tam trafić. Hiszpania. Środkowy pomocnik Luis Alberto. 97. Także overallowo nieźle. Całkiem fajnie. I kończymy Luisem Alberto. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. W ogóle w tej Fifie. Kończymy FIFA 20. Myślę, że z fajnym składem. Kilka niespodzianek było. Szczególnie Benzema mnie najbardziej zaskoczył pozytywnie oczywiście. Z trafów, szczególnie pod koniec wiadomo, gdy drop jest podciągnięty, to wiadomo, ze trafów będziemy naprawdę mega zadowoleni. No i co? Dzięki Wam za oglądanie FIFA 20. No i zapraszam do FIFA 21. Także zobaczymy, co tam się uda ciekawego trafić, bo te paki startowe też będą, także zobaczymy, jak to wszystko ruszy, jakim składem, wszystko będę Wam mówił i tak dalej. Także dzięki za oglądanie na tą chwilę i do następnego. Cześć!